Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam pierwsze odpalenie kotła Selecta Q w wersji 25 kW. Przygotowaliśmy dla Was urządzenie. Zobaczcie, nie było do tej pory w ogóle jeszcze używane. I za chwilę napełnimy zbiornik peletem i dokonamy pierwszego rozpalenia. Zobaczycie, jak łatwo i prosto wykonamy tą czynność. Kocioł nie wymaga żadnych dodatkowych ustawień. Wystarczy po prostu włączyć urządzenie. Podłącz i grzej. Zaczynamy. Uzupełniamy paliwo. Teraz załadujemy śrubę ślimaka, aby była pełna. W tym celu przechodzimy do menu, ustawienia, załaduj podajnik. Aktywujemy i czekamy, aż pelet zacznie spadać nam do rusztu. I to jest jedyny raz, gdzie możemy jak gdyby oszukać urządzenie, czyli zamknę wyłącznik, także drzwi są zamknięte, żeby podajnik działał. Normalnie, gdy drzwi będą otwarte, ani żarnik, ani podajnik ślimakowy nie będzie działał. I teraz czekamy, aż kilka pelecików poleci pierwszych. To będzie oznaką, że mamy już załadowany podajnik i możemy przejść do normalnej procedury rozpalania. Pamiętajcie, że nigdy nie wolno rozpalać urządzenia na pełnym ruszcie. Tak jak widzicie, pelet spada już swobodnie, to znaczy, że nasza śruba ślimakowa już jest pełna. Przerywam ten proces, przerywam go również w menu. Dajemy na off i przechodzimy do włączenia urządzenia. Zamykamy drzwi, zamykamy te drzwi. Ja ustawię temperaturę CO na 70 stopni, gdyż chcę, aby urządzenie było wygrzane. Zobaczcie też tutaj, że mamy zamontowany zawór ochrony powrotu na instalacji i minimalna temperatura powrotu to jest 55 stopni. I to jest bardzo ważne, dlatego temperatura, jaką ustawiamy w kotle, musi być wyższa, żeby powrót uzyskał 55 stopni. Ok. Włączamy piec.
I w tym momencie rozpoczyna się procedura rozpalania. Wszystkie ustawienia są już wykonane przez producenta. Nie musimy zmieniać czasów podawania, czasów nadmuchu, prędkości nadmuchu. Wszystko to już jest ustawione. Piec jest gotowy do pracy. Zresztą zaraz się o tym przekonamy. I zobaczcie, kocioł właśnie już się rozpalił. Trwało to bardzo szybko. I zaraz przejdzie do swojej pracy i to będziemy wszystko widzieli tutaj na wyświetlaczu. Cicha praca, bardzo solidnie wykonane urządzenie i bardzo bezpieczne. Ma cały kompletny program zabezpieczeń na wypadek różnych sytuacji. No i proszę bardzo, kocioł już pracuje, mamy czwarty stopień modulacji, zaraz wejdzie w piąty. Temperatura wody w płaszczu 51 stopni, 52 i zaraz kocioł właśnie osiągnie te parametry, które zadaliśmy i będzie ogrzewał. Widzimy ten symbol, pompa pracuje, 65 stopni. Mamy ochronę powrotu, czyli kocioł będzie cały czas wygrzany. Proszę bardzo, jak szybko rośnie też temperatura. Bardzo wydajny wymiennik. Ja podniosę mu temperaturę, bo zobaczcie, on już 69, czyli praktycznie osiągnął tą temperaturę, którą ja chcę, 70 stopni, będzie zmniejszał moc, ale to jest pierwsze rozpalenie. Niech pochodzi sobie trochę jeszcze z większym czynnikiem. Zwiększam do 75 stopni. Też przy okazji zobaczymy, jak szybko uzyskamy przyrost. Czyli teraz z powrotem kocioł wcześniej hamował, a teraz z powrotem pójdzie pełną mocą. Także kompaktowe urządzenie do kotłowni małych, do kotłowni dużych, do obsługi przez osoby wysokie, przez osoby niskie, ale co ważne, ciche i bezpieczne urządzenie i zapewnia tanie ogrzewanie w naszych domach.